Cześć wszystkim, tutaj Zielack i chciałbym omówić pewną sprawę. Sprawę update'u Minecrafta jeden kropka jeden. Będę mówił, powiem troszkę co, co jest nowego, to co mi się udało znaleźć, wykryć. No i przedstawię wam to na tym filmiku. A więc tak, mamy tutaj w menu Minecraft jeden kropka jeden oraz dziwną ikonkę jakby dymku, w którym jest globus. Yy, wybierzmy tę ikonkę. Yy, znajdźmy, yy, jak widzicie, są to, yy, jest to wybór różnych języków, takie, które no, to są, nie, to nie są tylko kraje europejskie, no są to yy, języki różnych krajów, bardzo dużo jest tych, tych języków. Przewinę wam wszystko, żebyście mogli sobie zatrzymywać czasami i sprawdzać. No nie wiem, weźmiemy chiński, będzie po chińsku, widzicie, yy, ale niestety w niektórych językach mamy właśnie taką czcionkę. Na przykład już Norse, nie wiem co to jest, o Nederlanden? Nie no, w, yy, w polskim niestety trafiła nam się taka czcionka, pewnie, a więc tak. Owce. Yy, chwilkę, gdzieś tu miałem owce. Yy, przejdźmy od razu do owiec. Owce. <clears throat> Yy, gdy ogolimy taką owcę, wypada z niej już nie od dwóch do czterech wełn, tylko od jednej do trzech. Gdy owca zostanie ogolona i gdy... O właśnie, widzicie? Ona teraz je trawę. Gdy zje trawę, odrasta jej właśnie ta wełna. Wypadła mi przed chwilą maksymalna ilość wełen. Przejdźmy do drugiego etapu e, nowości. Usunięto, zaraz wam pokażę co usunięto. Nie, tego będę potrzebował tylko to. Usunięto problem kolizji z drabinką. Nie wiem, czy to właśnie o to im o to chodziło, ale sprawdzę. Tak. Gdy spadłem, nie można już wejść na drabinkę, tylko na drabince spowalniamy się, yy, czyli nie musimy już robić czegoś w stylu spowalniacz, gdy mamy takie zejście, zejście na dół. Drugą rzeczą jest to, że mamy jeden na dwieście procent, że, wypa- że z drzewa wypadnie nam jabłko. Tak, czerwone jabłko. Ja będę rozwalał te drzewa i gdy wypadnie jabłko, yy, Wyłączę przy-, przyspieszone tempo, a więc do zobaczenia.
I'm moving by remote control, eyes wide unblinking. In sequence, the walls pulse, my skin's warm, we're breathing. Relax, wake me, it flows around me, a memory that takes me away from Pacific
Widzieliście? Yy, przed chwilą wypadło mi jabłko. Nie mam żadnych modów, mam czystego Minecrafta. Mogę wam pokazać, że update'owałem mm, poprzez achievementy. Tylko jak się sprawdzało? O, osiągnięcia. Yy, poprzez achievementy. Mam tutaj tylko parę achievementów, które musiałem zrobić. <clears throat> Które musiałem zrobić. Znaczy zrobiłem po... Musiałem pójść po stal i porobiło się jakoś po drodze. Yy, druga sprawa. Na serwerze Minecraft, Minecrafta został dodany auto spam blocker, czyli gdy ktoś próbuje napisać jedną wiadomość kilkanaście razy, zostaje zblokowany przy spawnie. Yy, przy, zostanie zblokowany od pisania. Yy, kiedy już jesteśmy przy serwerze, zostały naprawione błędy. Yy, powinny wam się wyświetlić nazwy tych błędów. O, właśnie takie błędy zostały poprawione przy logowaniu, takie napisy przy logowaniu na serwer. <clears throat> Yy, co ja chciałem jeszcze wam powiedzieć? Yy, a więc tak, yy, przy tworzeniu mapki yy, nic się nie zmieniło w, tryba, w trybach, ale mamy opcję świata. Generuj struktury to już oczywiście było, ale tego nie było. Typ świata możemy wysłać <clears throat> płaski lub, dom, lub domyślny, czyli z górkami i czyli taki normalny jak mam. Yy, zobaczmy, jak wygląda yy, płaski, płaski świat. Super płaski. Zaraz wam pokażę całą tą, cały ten bajer z językami. No i widzimy, że cały świat jest płaski. Na pewno wam yy, i nie tylko wam pomoże to yy, na przykład w budowaniu swoich jakichś projektów na kreatywie, bądź też na serwerze, na serwerach. Nie wiem, jak to wygląda na serwerach, to można w server properties i Mm, nie wiem, niektórym przeszkadza na przykład to, że te czcionki są takie małe. Mi to na, niczym nie przeszkadza, nawet mi, e, nawet dla mnie to trochę jest mieć takie małe upiększenie. E, co doszło? Została dodana również opcja taka, że nawodnione pole, w ogóle pole, możemy zniszczyć tylko my, yy, a nie żaden mob. Chyba że on by po nim skakał. Wypuśćmy tą świnię i tą owcę. Zobaczcie, ona skacze i ta ziemia się niszczy. A gdy ona będzie po niej chodzić, bo już się uspokoi, to samo dzieje się ze świnią. O, widzicie? Ona skacze i ta ziemia nie robi się uprawna, tylko robi się z normalnie z tego dirt. Gdy chodzi, jest wszystko ok. Ponadto dodane zostały plaże, które były usunięte wraz z update'em jeden kropka osiem kropka trzy i są one przy każdym wielkim, y, dużym zbiorniku z wodą. Y, będzie występowała plaża. Y, jest również y, furtka, która jest zrobio-, która, y, może być zamontowana przy płotku lub gdzieś indziej. Jest teraz otwierana na redstone i właśnie przed chwilą z-, zrespiłem takiego narnisa. Jest ona y, otwierana na redstone. Ponadto y, jedna bardzo fajna opcja, y, która na pewno ułatwi nam grę, y, jest to opcja, która dodaje w wioskach N P C y, skrzynki. To trzeba, trzeba ją znaleźć. Skrzynki.
The self-destruction system has been activated. This island will self-destruct in ten minutes. All the personnel must evacuate immediately.
Hmm.
Repeat. All the personnel evacuate immediately.
Może w kościele.
September twenty-eighth.
O!
Daylight.
The monsters have overtaken the city.
Y, dodaję skrzynki, w których możemy znaleźć y, żelazną zbroję, złoto, obsydian lub inną zbroję i różne takie podstawowe przedmioty jak sadzonki i tym podobne. Y, ponadto y, panowie z Mojangu wzięli się za rozbudowę wiosek, czyli wioski nie będą już takie małe, że cztery albo pięć budynków na krzyż. Y, wioski będą teraz coraz większe. Y, w ogóle będą większe, nie coraz większe, będą większe. I będzie można co szukać. Y, nie chce mi się teraz szukać, ale jest wyrównana, jest wyrównanie pomiędzy y, zmianą biomu, czyli nie ma, y, załóżmy, dajmy na tą trawę, tak? Tutaj mamy biom, nie wiem, co to jest za biom, nie wiem, normalny biom, podstawowy, domyślny. I mamy tutaj y, jasną zieloną trawkę. Gdy będziemy bardziej wchodzili w biom bagna, ta trawa będzie nam się stopniowo ściemniała. Mamy tutaj y, ciemniejszą trawę, bardziej ciemniejszą trawę, prawie, y, właściwie to jest szara trawa i już y, taka trawa, jaka występuje na danym biomie. Y, ostatnimi trzema rzeczami, rzeczami, które chciałbym Wam pokazać, y, jest y, zwiększona prędkość tworzenia mikstury poprzez statyw alchemiczny, y, y, która będzie trwała do dwudziestu sekund. Stół do zaklęć, Enchanting Table, y, daje teraz y, mniej y, zróżnicowaną losowość naszych punktów enchantowania. A na koniec pokażę,
September twenty-eighth.
y, pokażę usunięcie y, tego dymku przy bedrocku, który jest usunięty tylko w trybie Creative. Pokażę Wam na początek y, mniejszą losowość y, stolików. Widzicie, co chwilę średnia y, tych możliwych dla nas ulepszeń to trzy. trzy i jeden. Czasami trafią nam się y, takie liczby jak pięć. Tu mamy nasz statyw. Napełnię może tą butelkę.
Mm, powinien wam się teraz yy, szybciej te miksturki robić. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Yy, do dwudziestu sekund, tak przynajmniej zapewniali panowie z Mojangu. I mamy yy, przyziemna mikstura. Yy, I teraz na koniec pokażę. Jest to w ogóle całkiem zmienione. Dymek z bedrocka. Yy, dużo tego dymku znajduje się tylko, mm, tylko yy, poza yy, naszą mapką. Yy, no i dziękuję wszystkim za yy, obejrzenie tego przeglądu. Pamiętajcie, że nagrywał was Zielack, a jeśli się podobało, subskrybujcie. Yy, dzięki, cześć i pa.
Show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it.